Cześć, witajcie w podcaście Kobiecy Biznes Online. Ja nazywam się Ada Kinowska i to jest podcast, w którym najczęściej dzielę się swoimi przemyśleniami na różne tematy. I ostatnio dopadło mnie takie przemyślenia na temat bycia takim ćpunem wiedzy. Zauważyłam, że gromadzę całe mnóstwo materiałów na temat tego, jak coś zrobić, jak wykonać jakieś czynności, jak prowadzić, nie wiem, Instagram, YouTube, jak prowadzić podcast i tak dalej, i tak dalej. I te wszystkie informacje są niesamowicie przydatne i, ym, i, i to jest świetne, że jest tyle informacji w internecie, że tak naprawdę korzystając z całkowicie bezpłatnej wiedzy możemy bardzo dużo zrobić, bardzo dużo się nauczyć. Ja też jakby zaczęłam <laughs> od niedawna kolekcjonować też płatne rzeczy, których po prostu nie mam czasu mm, przyswoić, przerobić. I jakby gdzieś tam w którymś momencie nabie- nabieram się, to jest złe słowo może, mam nadzieję, że samo kupienie danego produktu sta- stworzy mi jakąś nową okazję do rozwoju. I oczywiście tak się nie dzieje, bo żeby jakaś, jakiś rozwój powstał, to trzeba oczywiście z tego produktu skorzystać. A ja tych całą kolekcję już mam tych, <laughs> tych produktów. I cały czas gdzieś z tyłu głowy, mm, mając już niektóre te rady oczywiście przyswajając, bo, bo na, na, na bieżąco staram się nadrabiać te kursy i te wszystkie rzeczy, i te wszystkie bezpłatne też treści, mając gdzieś tam te wszystkie rady z tyłu głowy, yy, zaczynając je stosować, yy, mam wrażenie, że wcho- weszłam w taką ramę takich, może, może powiem to na przykładzie Instagrama. Ogólnie przyjmuje się, że te zdjęcia powinny być piękne i cudowne. Cały, cała nasza siatka zdjęć na naszym profilu powinna być spójna ze sobą, powinna być piękna i w ogóle wszystko tam powinno elegancko wyglądać, kiedy wejdzie ktoś na nasz profil. I to w którymś momencie zaczęło mnie ograniczać, bo ja zaczęłam myśleć o tym, że to następne zdjęcie musi pasować do tego, miałam jakąś tam wizję i po prostu gdzieś straciłam jakby siebie w tym wszystkim i to, co ja chcę przekazać moim odbiorcom i to, co ja chcę, jak ja chcę, żeby to wyglądało po prostu. Czyli to miejsce, które miało być moje, zawładnęło jakieś zasady, których, które są dobre i jak najbardziej, jeżeli komuś to pasuje, to powinien się tego stosować, te, te właśnie zasady, ale one w którymś momencie zaczęły mnie po prostu jakby przerastać i jakby zaczęły tworzyć we mnie taki po prostu mm, taką jakąś niechęć do wstawiania tych rzeczy. I w którymś momencie też jakby złapałam się na tym, że myślę, myślę sobie o tym, że wrzucę taki post i on wtedy mm, jakiś zupełnie inny niż, niż taki, który będzie pasować i, yy, i, i po prostu może on nie będzie działał, bo skoro wszyscy mówią, że tak powinno być, no to może ja powinnam właśnie to robić, tak? I tak jest ze wszystkimi tymi radami, które, które znajduję w internecie i jakby mm, sama złapałam się w tą pułapkę, z której oczywiście da się wyjść w prosty sposób. Bierzmy rady te, które nam pasują. Sprawdźmy może przez jakiś czas, czy dana rada działa. Jeżeli nie, no to y, po prostu ją odrzućmy i róbmy po swojemu. Y, wydaje mi się, że bardzo ważne, tak jak nagrałam odcinek podcastu Sprawdzony sposób na sukces, bądź sobą, to ja właśnie to, to siebie gdzieś tam zatraciłam na rzecz tych zasad, które nie zawsze po prostu mogą, yy, które nie zawsze po prostu mi wychodzą, bo na przykład danego dnia chciałabym wrzucić inne zdjęcie, nie takie, które będzie pasować, yy, czy jakąś zupełnie inną rzecz i yy, jakby chciałabym troszkę odejść od tych zasad. I wiadomo, że takie treści, tak jak cały czas powtarzam, ja nie mam nic przeciwko temu, ja sama tworzę treści, które mają pomagać innym osobom, ale yy, fajne jest to, że takiego czegoś doświadczyłam, że mam takie przemyślenie, dlatego że będę wiedziała, że żeby zawsze podkreślać, żeby sprawdzić, czy to działa i jeżeli nie spra- jeżeli się nie sprawdzi, to po prostu działać dalej w inny sposób, po swojemu. Bo wydaje mi się, że, że takie zatracenie się, że tylko to, tylko i wyłącznie to będzie działało, jest złe i może nas właśnie w ten sposób zastopować. I, i ja taki mętlik w głowie trochę miałam i już. I to jest takie moje przemyślenie właśnie, żebyście nie wpadały w taki, w taki błąd, w taki, w takie błędne koło trochę, bo często robimy takie rzeczy dosyć nieświadomie. Ja staram się zawsze, kiedy coś, coś mi nie idzie, coś się dzieje, że ja nie chcę tego robić, czy coś się takiego wydarza, że ja nagle przestaję coś robić, to zastanawiam się, dlaczego tak się stało, co się stało w mojej głowie, co mnie stopuje, bo jakby zakładam, że z zasady <laughs> raczej nie jestem leniwa, jestem osobą dosyć pracowitą. Więc jeżeli jakieś zadanie po raz trzydziesty piąty przepisuję na kolejny dzień, to znaczy, że coś jest z tym nie tak i coś mi nie pasuje. Gdzieś tam jest trudność po prostu. I taka, wydaje mi się, samoświadomość tego, co nam się, jak reagujemy na różne rzeczy, jest bardzo ważna. I wiem, że nie wszyscy mogą mieć taką samoświadomość, bo po prostu gdzieś tam nie mają też takiej, takiej zdolności analizy samego siebie. A, a kiedy już wiemy o tym, że żeby właśnie zwracać na takie rzeczy uwagę, to To jest łatwiej, więc tak jak mówię, jeżeli jakieś zadanie Wam nie idzie, jeżeli coś Wam nie idzie do robienia, nawet nie chodzi o to, jaki jest odbiór, tylko o to, że Wy macie jakieś opory przed robieniem tego, czy czegoś nie czujecie, to zastanówcie się, dlaczego tak się dzieje. I tak się też działo z moim, dzieje się z moim Instagramem, bo ja po prostu w którymś momencie stwierdziłam, że ja nie chcę, żeby te posty takie były, w sensie ja nie chcę wymyślać specjalnie po to, ja chcę, żeby te, ser-, te, te posty, które ja wrzucam, były prosto z serca, pasowały do tego, co ja akurat danego dnia czuję, żeby to było po prostu e, moje. I akurat uparłam się na ten Instagram, bo to jest najprostszy przykład, ale takich zadań na pewno jest całe mnóstwo i warto jest się wtedy zastanowić, czemu tak jest, czemu, czego się tak naprawdę boimy, gdzie jest ta trudność, jakiej wiedzy nam brakuje, żeby wykonać dane zadanie, bo y, będzie nam wtedy łatwiej to przezwyciężyć, bo kiedy wiemy, jaki jest powód, będzie nam po prostu łatwiej jakby wyjść z tego kłopotu, tak? Ten powód jakoś, ten powód, ten problem, tą trudność jakoś przezwyciężyć. Do tego świetnym narzędziem, jak zawsze, jest kartka i długopis, zeszycik, w którym zapisujemy sobie właśnie, co tam się nam zadziało, bo często po prostu w pośpiechu, w tym, ile mamy rzeczy na głowie, my nie mamy na to czasu, żeby usiąść samemu ze sobą i pomyśleć nad tym, co się w ogóle dzieje w naszych głowach, wokół nas, w naszej, na naszej liście zadań, w naszym biznesie i warto jest poświęcić chociaż pięć minut na taką autoanalizę, co tam się dzieje i jeżeli coś nie idzie, to tak samo jak na przykład sprzedajemy i coś nie poszło, to potem analizujemy, gdzie był błąd, co mogłyśmy zrobić lepiej. Tak samo ja moją listę zadań analizuję pod względem tego, co, dlaczego jakieś zadanie ja, przy, ja robię, jakby trzeci tydzień jest na mojej liście i ono nie jest zrobione. To znaczy, że coś jest nie, nie tak, bo brakuje mi jakiejś wiedzy. Ja albo szukam tej wiedzy, albo szukam tej trudności, albo sprawdzam, jak mogę inaczej to <laughs> załatwić. Ym, już. I to jest dużo lepsze. A czasami się okazuje, że po prostu chciałam zrobić jakieś zadanie, ale mi to kompletnie nie pasuje i nie będę tego robić po prostu i, nie, i przestaję się oszukiwać. Po prostu nie przepisuję tego dalej i odpuszczam. I to też jest dobre, bo nie musimy robić wszystkiego, co, ym, co nam do głowy przyjdzie, tylko to, co, to, co czujemy, że będzie dla nas dobre w danym czasie. Okej. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego odcinka podcastu. Mam nadzieję, że był dla Was przydatny. Ja, ja jakby dzielę się tutaj swoimi przemyśleniami, bo wierzę w to, że każda osoba na początku swojej drogi ma jakiegoś różnego rodzaju problemy, przemyślenia, gdzieś tam jest po prostu zablokowana i y, ja przechodząc tą drogę akurat w tej odnodze mojej <laughs> działalności, chciałabym się tym dzielić, żeby, żeby właśnie pokazać, w jaki sposób ja sobie z tym radzę, jakie są moje, e, moje sposoby na to po prostu.
Jeżeli ten odcinek okazał się dla Was przydatny, proszę zostawcie mi jakiś znak, gdziekolwiek tego słuchacie i słyszymy się już w kolejnym odcinku za tydzień. Dziękuję Wam bardzo. Cześć, pa!